Stupy są kojarzone jako buddyjskie budowle sakralne, ale archeolodzy zaobserwowali, że wiele z nich znajduje się w pobliżu znacznie starszych prehistorycznych obszarów i stanowisk megalitycznych, w tym cywilizacji Doliny Indusu. Co jeśli te bardzo stare budowle są w rzeczywistości dziobami wykorzystującymi odpowiedni kształt i technologię rezonansową? Wyraźny kształt dzwonów nie jest tu przypadkowy. Dzwonów, które z jakiegoś powodu zostały zniszczone po ostatnim resecie, jest tak dużo, że trudno sobie to nawet wyobrazić. Te są znane jako koła modlitewne. Ludzie przechodząc obok nich obracają je, poruszając eter. Zwróć uwagę, że poniżej zamontowane są małe dzwony, które wiszą nad wodą. Wszyscy doskonale wiemy, jak częstotliwości i rezonans mogą kształtować wodę. Wygląda na to, że to jest celem tych dzwonów i dzięki temu woda nabiera bezcennych właściwości do picia. Na tym zdjęciu w Kambodży widać duży rezonator, który jest pusty wewnątrz i wygląda jak dzwon umieszczony na strukturze z cegły, dostrojony do określonej częstotliwości. Jeśli przyjrzysz się uważnie, zobaczysz ich mnóstwo. To ewidentnie przypomina mi dzisiejsze świece zapłonowe. Raczej nie są one tam dla samej estetyki, tylko stanowią integralną część tego kompleksu. Myślę, że mamy do czynienia z jakimś rodzajem starej technologii. Ten dzwon jest fenomenalny. Ci ludzie z XIX wieku, kimkolwiek są, nie mają nic wspólnego z tworzeniem tego ogromnego dzwonu. Zatem kto wykuł ten kolos, ile waży, jak go tam umieścili i co najważniejsze, po co? W jaki sposób go tam przetransportowali? Według mnie nie wygląda to na możliwe, aby można było przewieźć go na powozie ciągniętym przez konie. Tutaj znowu mamy coś, co przypomina mi świece zapłonowe skierowane w atmosferę. Takich przykładów jest naprawdę bardzo wiele.
Czy na przykład ta precyzyjnie zbudowana konstrukcja w Kambodży jest tylko ozdobą, czy też subtelnym urządzeniem energetycznym? Wygląda, jakby karmiła to ramię, które następnie schodzi w dół do innej części struktury. Jeśli pomyślimy o tych starych stupach jako technologii w określonym celu, to wtedy zaczynają nabierać więcej sensu. Tak jak harmonijnie dostrojone komnaty Wielkiej Piramidy, czy te stupy mogły zostać stworzone, żeby pobierać i przechowywać energię z atmosfery? To jest szczyt carskiego dzwonu w Moskwie, gdzie widnieje wiele symboliki. Widać płynącą wodę i mamy globus Crusader, który rzekomo reprezentuje panowanie nad światem. Mamy też małe wybuchy plazmy wychodzące z krzyża. Częstotliwość emitowaną przez dzwon można zmienić, dostosowując serce, które jest częścią uderzającą w metalową płytkę. Kształt samego dzwonu będzie również wydawał określoną częstotliwość emitowaną podczas dzwonienia. Tutaj mamy kolejną stupę. Czy jest ona wskazówką co do ich prawdziwego celu, czy częstotliwość generowana wewnątrz może działać leczniczo, a może do czegoś więcej? Starożytne cywilizacje powszechnie używali technologii dźwiękowej do diagnozowania i leczenia chorób. Ta dzwonnica ma coś, co wygląda jak klatka Faradaya wokół niej. A może zbiera określony ładunek, czy może ten zegar jest częścią mechanizmu generującego energię. Tutaj mamy kilka proponowanych korzyści wynikających z okrążania jednej z tych większych stup. Mówi się, że to tworzy pole energii wokół jednostki, która zamienia złą energię w dobrą energię. Czy to może być również powodem, dla którego muzułmanie krążą po Al-Kaaba w Mekce?
I oczywiście widzimy te same kształty na wielu ozdobnych budynkach na całym świecie. Wyobraź sobie, że kiedyś mieli dzwony w tych wieżyczkach tutaj, tworząc ładunki elektryczne, właśnie za pomocą technologii dźwiękowej. Tutaj znowu widzimy te same kształty. Być może dzwony mogą wzmocnić efekty, ale sam kształt wykorzystuje technologię geometryczną do tworzenia częstotliwości lub ujarzmienia subtelnej energii z eteru. I dlaczego one wszystkie posiadają coś, co można by postrzegać jako anteny na górze sięgające do atmosfery, tak jak antena analogowa.
Que algún día volveré, el tiempo lo dirá.
Te wszystkie stare konstrukcje z tymi gigantycznymi kopułami zaczynają mieć więcej sensu, gdy spojrzymy na nie z perspektywy urządzenia energetycznego.
No dudes de mí, complicado de entender. Si tú no estás ahí,
I spójrz na te wszystkie mniejsze kopuły.
no puede amanecer.
Jestem pewny, że to nie jest wyłącznie dla samej estetyki.
Sé que algún día volveré. Que algún día volveré. Sé que algún día volveré. El tiempo lo dirá. No dudes de mí.
Es complicado de entender. Si tú no estás ahí, no puede amanecer.